Chcielibyście, by wasze rysunki wyglądały bardziej realistycznie? Wykonajcie je przy pomocy długopisu 3D. Całkiem nieźle, co? Zupełnie jak prawdziwe włosy. A kiedy dodamy kolory, całość będzie jeszcze ciekawsza. Bez obaw, buzię dorysuję jej na koniec. Tylko najpierw skończę ubranie. Im więcej kolorów, tym lepiej, prawda? I tak to się właśnie robi. Kolorowanie 3D w najlepszym wydaniu. Nawet można ją podnieść.
Dzień dobry. Do pudełka. To będzie coś pięknego. Ech, w samą porę. Cześć, Matthew. Emily. Hehe. Nie ma co zwlekać. Zaraz, co to? Ona już ma tę zabawkę? Jak to możliwe? Co by jej dać? Może słuchawki? No tak. Ale najpierw coś zrobię. Kask ochronny. No to wskakuję. Au, ała, olipcia, tak, wciąż się toczę. Deczko karkołomne. Ale sporo pracy przede mną. Ogarniamy warsztat. Uwielbiam dawać prezenty. Najlepsze są od serca. Ten będzie jedyny w swoim rodzaju. Zamaluję białą powierzchnię. Wyszło idealnie. Teraz namaluję buźkę. Dobrze, że mam niebieski filament. To w końcu jej ulubiony kolor. A teraz dodam szczegóły. Świetnie wygląda, co? Jeszcze białe elementy są tak samo ważne. Super! Na koniec detale. Już prawie skończyłem. Jaki słodki. Ale jeszcze jedna rzecz. Muszę to odpowiednio umieścić. Jak żywy. Prawda, że świetny? Drugie podejście. Hej, to dla ciebie. Nie wierzę. Pasuje do mojego pluszaka. Gdzie zdobyłeś coś takiego? O, co? Zapomniałabym. Ja też mam coś dla ciebie. Podoba ci się? Okej, tu laski. Kocham cię, przyjacielu.
Dobra, wreszcie przejdę ten poziom. Proszę, ostatnia część. Tym razem dam radę. Co on tam robi? Czemu się ekscytuje? Jestem tak blisko przejścia tej jaskini. Mogę też zagrać? A? Nie, teraz ja gram. Proszę. Ech, mówię, że nie. Przecież gram. Proszę, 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 proszę. Powiedziałem nie. Dobra, nie musisz tak się drzeć. Ja, jeszcze napój mi się skończył. Super. Słuchaj, mam na ciebie oko, nie ruszaj gry. Mam na ciebie oko, nie ruszaj gry. Co za gbur. W końcu poszedł. Teraz albo nigdy. Hehehe, sam się prosił. Myśli, że jest w to dobry. Już ja mu pokażę. Tak, jestem świetna. W sumie lepsza od niego. A masz! Ha, i co, łyso? O nie! Zrzuciłam kubek! O, spadł. A! Nie! Stłukł się. Co teraz zrobię? Teraz na pewno zauważy, że grałam w jego grę. Chwileczkę, już wiem. Chodź tu, kubku, idziesz ze mną. I długopis 3D, zaraz będzie po sprawie. Obrysuję krawędzie pęknięcia. W porządku, na razie działa. Lecimy dalej. Teraz łączymy górne krawędzie i wypełniamy. To trochę jak cerowanie albo przyszywanie łatki. Przyda się dużo linii. Teraz nie musi być idealnie. Ważne, żeby podstawa spełniła swoją rolę. Prawie skończyłam. Proszę bardzo. Uff, naprawiłam, lepiej nie potrafię. O nie, on wraca. Uciekam stąd. Wracam na fotel. Uff, udało się. Jesteś jakaś dziwna. Obserwuję cię. Coś mi tu nie pasuje. Czegoś tu brakuje. A może mi się wydaje. Dobra, napełniamy kubeczek. Muszę się nawodnić przed zwycięstwem. Ach, jakie pyszne. Czy zauważy? Zaraz, co ja mam na kubku? La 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 la. O, to chyba nie jej sprawka. Nieważne, wracam do gry.
Czekaj, tato! Potrzebuję czegoś.
O, nawet nie zauważyła. Zapomniałaś czegoś?
Dzięki. Chodźmy. Uch, nie mogę ich znaleźć. Tu ich nie ma.
Czego?
Kluczy.
Znów je zgubiłaś? Poszukajmy. Nie?
Zaglądałeś tu?
Zerknę pod kanapę. Są tam?
Nie.
Zastanówmy się. Tu ich nie ma, co nie? Ochyda.
Fujka.
Nie wiem, gdzie szukać. Zaraz, zaraz. Pilnuj ich dobrze, kochanie.
Goodbye.
Miłego dnia.
Zaraz! Wzięłam klucze? Nic tu nie widzę. Och, szafka nocna! O rety! Tato, wpuść mnie!
No, tego to się nie spodziewałem.
Och, to nie ma sensu. Chyba tu utknęłam.
Bo po co wynosić śmieci? Ewa?
Zapomniałam kluczy.
Znowu? No nie. To są twoje rzeczy? Mam pewien pomysł. Wykorzystam puzzle, żebyś więcej nie gubiła kluczy. Kiedy zadrukujecie puzzla, napiszcie pierwszą literę imienia. Gotowe! Teraz już ich nie zgubisz. Proszę bardzo.
Hej, literka A! Dzięki, tato! O, tata też ma breloczek. Czyż nie są przeurocze? Mam najlepszego tatusia.
Znów się udało. Paczuszka dla panny Julie. Nie ma za co, kochana.
Ciekawe, co to jest? O, to ta specjalna szczotka do włosów. Jak miło, że pamiętał, że ją chciałam. Nareszcie facet, który rozumie moje potrzeby. Wreszcie i żadnych kołtunów na moim sweterku. Dobrze ci, roślineczko? O tak. Co tam, Julie? He? Wieje na zewnątrz? Deczko, włosy ci się zwichrzyły? Ja nic nie robię. Jeszcze parę pociągnięć. Julie? Co, wyglądam jak roztrzepany pudel? W każdym razie nie ma to jak porządna szczotka. Och, jaki duży kołtun. No, wyłaź! Ach, moja super szczotka! Leo mnie rzuci jak nic. No, pięknie, ale wiem, jak można temu zaradzić. O tak, cokolwiek byle pomogło. Wypadły wam zęby? Zróbcie je sami z długopisem 3D. Ale uwaga, to trochę potrwa. Jak nowa. Wygląda wspaniale, czyż nie? Normalnie nie wierzę. Dziękuję. Narka.
Ej, dość już! Co tam, myszko?
Twoje włosy.
No?
Spokojnie, ja się tym zajmę.
Twoja szczotka.
No? O, zaklinowała się.
Po prostu chodźmy. Tylko nie patrz w żadne lustra. Czy się malować i będę gotowa. Już, ładnie wyglądam, ale przydałoby się coś wokół szyi. Może ta apaszka? Nie, nie pasuje. Wygląda jak peleryna. A tak? Też nie najlepiej. Nie włożę tego. O, mam pomysł. Lepiej wypakuję zakupy. O, tego właśnie mi trzeba. Eni, co ty robisz? Potrzebuję. Mogę? Będzie mi pasować. Tak przynajmniej myślałam. Muszę znaleźć coś innego. A może wykorzystam to? Jak wygląda? Niedorzecznie. Co ja sobie wyobrażałam? I co ja teraz zrobię? To niesprawiedliwe. Teraz będę zajadać stres. Ty, nawet dobre. Co się stało, córciu? Chcę ładny naszyjnik. Zaraz. Chyba mam pomysł. Mogłam wcześniej o tym pomyśleć. To będzie w sam raz. Dzięki, mamo. Wytnijcie dolną część pojemnika. Napiszcie swoje imię na kartce i przykryjcie wieczkiem. A teraz odrysujcie imię na plastiku. Kartka już się nie przyda. Wytnijcie imię nożyczkami. Uważajcie, nie możemy się pomylić. Połóżcie na papierze do pieczenia i wstawcie do piecyka. Plastik skurczy się pod wpływem gorąca. Poczekajcie, aż wystygnie i wyjmijcie. Teraz będziemy tworzyć. Malujemy plastik. Czekamy, aż farba wyschnie. Potem przyczepiamy łańcuszek. Oto mój własny naszyjnik. O, wygląda świetnie. W końcu mogę iść. Zjem sobie kilka ptysi. Huh? Jak to się stało?
Nie to, to się nie nadaje. Nie ma mowy. W życiu, fuj! A, skąd ja w ogóle wzięłam te ciuchy? Co za katastrofa. O? Co tu się dzieje? O, nie mam się w co ubrać. Jak to? Spójrz na tę górę ubrań. Jake zaprosił mnie na randkę. Jake? O, rety, co teraz zrobimy? Może ta koszulka się nada? Co ty na to?
A może ta sukienka? To nie przesada? Nie wiem, czy to dobry wybór. Zaraz, mam genialny pomysł. Na śmierć zapomniałam o tej bluzce, ale nie mam pasującej biżuterii. Czekaj, wiem, jak temu zaradzić. O? Nie rozumiem. Moment, tato, jesteś genialny! Na pewno coś znajdę. Nie, nic tu nie ma. To bez sensu. Najgorsza randka ever, chyba ją odwołam. Musi być jakieś wyjście. Nie pójdę bez kolczyków, nie mogę. Nie wiem co... Hej, ta poduszka i długopis 3D. Córcia, już wiem, weź to. Faktycznie, masz rację. Mam rysuneczek z arbuzem, najpierw go odrysuję. Zacznę od czarnego filamentu. Obrysuję zewnętrzną krawędź, a teraz czarne linie wewnątrz. Całkiem nieźle wychodzi. Ale to nie koniec, jeszcze sporo do zrobienia. Wypełnię arbuza czerwonym kolorem. Krawędź też będzie czerwona. No proszę, cały wypełniony. Pora na skórkę. Ten odcień jest świetny. Nawet fajne, powinnam częściej rysować w 3D. Tu będzie ciemniejsza zieleń. Potem dorysuję paseczki. Czarniusieńkie. Kilka kropeczek na czerwieni. Tak, jeszcze jedna. Wow, skończyłam. Wygląda rewelacyjnie. Do tego dorobię drugi kolczyk i dodam haczyki. Nie wierzę, że wyszły tak pięknie. Uwielbiam je. Od razu przymierzamy. Prawda, że ładne? Urocze. Dziękuję, tato. Twój pomysł był świetny. Dobrze, idę na randkę z Jake'iem. Dobrze, bawcie się dobrze. O, gdzie moja poduszka? O, tutaj. Świetnie, co to? O, zdjęcie. O, urocze. Widać, że dobrze się bawią. Słodziaki. Świetny ten taniec. O, dzwonek. Ja otworzę. Szlag. A tak dobrze nam szło. Spójrz, jakaś przesyłka. Hurra! Moje nowe kroksy. Są piękne, uwielbiam je. Wow, ale jej zazdroszczę. Moje są pospolite i nudne. Ale chyba wiem, jak to zmienić. Narysowałam uroczego kwiatka. Teraz wezmę długopis 3D. Dwa płatki zrobione, rysujemy resztę. Wolę naprzemienny wzór. I gotowe. Środek wypełnię żółtym filamentem. O, wyszedł naprawdę uroczo. Teraz truskaweczka. Kontur narysuję czarnym filamentem. Całkiem nieźle. Góra na zielono.
I oczywiście reszta na czerwono, ale będzie urocza. I gotowe. Teraz gwiazdka. Tutaj nawet nie potrzebuję rysunku, jakbym rysowała z pamięci. Dzięki żółtemu będzie jasna niczym prawdziwa. No i proszę, pora na kroksy. Tutaj będzie idealnie. Teraz cała reszta. Tak, wyszły świetnie. No to przymierzamy. O matko, są obłędnie przecudowne. Wyszły ci świetne kroksy, Kate. Trzymaj, to dla ciebie. O, dzięki. Chcesz zobaczyć coś fajnego? Patrz, co jeszcze zrobiłam. Można je nałożyć na kroksy, żeby wyglądały jeszcze lepiej. Odrysowałam kroksy długopisem 3D. Ekstra! A właśnie, tańczymy dalej. Teraz możemy pochwalić się swoimi kroksami.
Cześć, David. Chcesz coś kupić? Co za bogaty wybór! To jest ładne! Wow, są śliczne. Ale chyba raczej nic nie kupię. Pójdę już sobie. Pa! Może sama zrobię biżuterię. Mam wszystko, czego potrzeba. Niech spojrzę. O, to się przyda. Nawlekę koraliki na żyłkę. To trudniejsze niż sądziłam. Prawie. No już. Udało się. Teraz zawiążę. Ach, zacznę od nowa. Całkiem, całkiem. Trochę za mała. Może jakoś ją wcisnę. Och, to nic nie da. Muszę ją rozciągnąć. Nie! Znowu! Och, jakie to wkurzające! Dość tego. Głupia bransoletka. A chciałam tylko coś ładnego. Ach! He? Skąd się wzięły te cytryny? Wow, niesamowite! Ale ich tu dużo! Mam świetny pomysł! Jeśli uwielbiacie owoce i biżuterię, to patrzcie uważnie. Pokrójcie cytryny na plasterki. Uwaga na palce! Ułóżcie plastry na blaszę do pieczenia. Włóżcie do rozgrzanego piekarnika. Pieczcie, aż cytryny całkiem wyschną. O tak, ale nie będą do jedzenia. Potem napełnijcie wodnym szkłem. Zanurzcie cytryny w płynie za pomocą drewnianego patyczka. Muszą być całe pokryte. Nadmiar szkła odsączcie. Przewleczcie haczyk przez dziurkę po patyczku. Powtórzcie z pozostałymi. Wow, są świetne! Matka natura puchnie z dumy. Może uda mi się trochę zarobić? Otwieram stoisko.
I co ty na to? Przepiękne. Poproszę parę. Proszę bardzo. Cześć, Ewa. Piękne kolczyki. Zamienisz się? Pewnie. Proszę bardzo. Wow, zależało mi na niej. Jest piękna.
O? Chcę spać. Auć! Nie zniosę tego. Mam tak ciężkie powieki. Co za śpiące dziewczę. Kim pani jest? Senną wróżką chrzestną. Zacznijmy od podstaw. Musisz chronić swoją głowę. Zaraz, mam to założyć? Sama nie wiem. Może tak będzie wygodnie. Nie ogarniam, jak się tego używa. A może... Zrób o tak. A, otwieram i stawiam na stoliku. To będzie świetne. Dobranoc. O tak. Papasie. Robota skończona. Aha. No i proszę. Wszyscy wygodnie siedzą. Co za cudowne chrapanie. W końcu cisza i święty spokój.
Idealnie. Liam, jedzenie gotowe. Wiem, jak lubisz pomarańcze. Nie. Najpierw umyj rączki. Znasz zasady? Przecież są czyste. Hej! Ręce, zlew. Dobrze. To bez sensu. Ale skoro tego chcę, to trudno. Porządnie na mydle ręce. Wow! Ale to śliskie. Hej! Nie mogę go złapać. Nie! Och, mam tego dość. Czyste, widzisz? Jestem głodny. Poczekaj tu. Pora na siusiu. O nie! Liam! He? Czego znowu chcę? Prawie upadłam na głowę. Mydło! Czemu jest na podłodze? Samo raczej nie wyskoczyło. Nie ruszaj mi się stąd.
Chwileczkę. Chyba mam pomysł. Pisak 3D sprawi, że mydło się nie wyślizgnie. Widzicie te szlaczki? Zatrzymają mydło w miejscu. Drukując bezpośrednio na mydle, otrzymamy idealny kształt. Ale to nie koniec. Pokolorujcie obrazek pisakiem. Nasz wybór – jednorożec. Im więcej kolorów, tym ciekawszy obrazek. Wykonujcie ruchy tam i z powrotem. I voilà! Jednorożec gotowy. Zobacz, jaka piękna mydelniczka. Włóż mydło. Pasuje jak ulał. Świetna robota. Mam cię na oku. Nie ma to jak dobra huśtawka. Idę po ciebie, Claire. Uhu! Pa, jak szybko biegnę. Jestem jak błyskawica. Dzięki za oglądanie. Wow! Mój telefon! Łap go! Mam go! Mam! Trzymaj! Było blisko. Nie! Mam nadzieję, że się nie porysował. Słyszałaś kiedyś o etui? Ale to takie nudne i bez polotu. Kwestia gustu. Wiem! Chcecie mieć super etui na telefon? Użyjcie długopisu 3D. Wiecie już, co to będzie? Mała podpowiedź. Ma mnóstwo kolorów. Dobrze, że mam je wszystkie. A teraz zielony. Kreska za kreską. Po zielonym chyba wezmę ten śliczny niebieski. Patrzcie, jakie cudo! Prawie gotowe. Nie możemy zapominać o słoneczku. Każdemu poprawi humor. A jak wyschnie, można zakładać na telefon. Patrz, jakie mam świetne etui. Już nie jest takie nudne, co? Dobra robota. Na czym to ja skończyłam? Naprawdę niczego się nie nauczyłaś?
Przepraszam, stoisz przy mojej szafce. Dziwak, że też się uczy na korytarzu. Szlak, dzwonek. Co? Szafka przycięła mi spódnicę? O, naprawdę utknęła. Po prostu ją szarpnę. A, całkiem zleciała. Nie, lepiej nie będę szarpać.
O, jaka wielka dziura. Zaraz, zaraz. Tak, długopis 3D. Jak dobrze, że wzięłam go ze sobą. Narysuję coś uroczego i zakryję dziurę. Teraz wypełniamy. Grunt to zakryć dziurę. Dobra, następny kolor. Tę część dziury też zakrywamy. Okej, zakryta. Teraz kilka detali. Najpierw uszka, a teraz urocze oczka. Nie zapominajmy o słodkim pyszczku. O, wyszedł mi przeuroczy lisek. Zakryłam dziurę i mam świetną spódnicę.
O, ładnie wyszło. A! Nie strasz mnie tak!
Hej, zrób mi zdjęcie.
No dobrze.
Tak, zrobię różne pozy.
Tak, świetnie ci idzie.
Jestem w swoim żywiole.
Ups!
Nie!
O, mały włos. Zaraz. Naszyjnik? Telefon? Wiem! Ta sztuczka uchroni wasz telefon przed wodą. Najpierw weźcie sznurek, a potem ozdobny koralik i nawleczcie go na sznurek. Teraz koralik w innym kolorze. Nawlekajcie, aż zapełnicie sznurek. Potem zawiążcie supeł i podziwiajcie nową bransoletkę, ale nie odcinajcie nadmiaru. Zawiążcie na niej jeszcze jeden supeł, tak żeby stworzyć pętlę. Odłóżcie bransoletkę na bok. Teraz weźcie swoje etui na telefon. Przewleczcie sznurek przez boczny otwór. Przełóżcie bransoletkę przez pętlę. Sprawdźcie, czy się trzyma. Teraz włóżcie telefon do etui. Urocze, modne i praktyczne. Sprytne, co? Założę na nadgarstek, żeby telefon mi nie spadł.
O! Zrobisz mi teraz zdjęcie?
O tak, to jest to. Świetne zdjęcie.
Choć wilk miał ostre zęby, miał także serce ze złota, a gdy księżniczka go pogłaskała, położył się u jej stóp. Od tej pory byli zawsze razem. Koniec. O, zasnęła. Przykryję ją. I cichutko wyjdę. O nie! Straszny hałas. Tylko się nie budź, tylko się nie budź. O, dalej śpi. Szlag. Zniszczyłam jej lalkę. Będzie załamana, gdy ją zobaczy.
I co ja teraz zrobię? O, chyba już wiem co. Chodź, laleczko, musimy cię naprawić. Cała moja nadzieja w długopisie 3D. Naprawdę się przyda. Spróbujemy narysować syrenie łuski, żeby ogon wyglądał jak prawdziwy. Teraz płetwy u dołu. Żółty będzie dobry na początek. Będzie więcej kolorów. Syrenka będzie piękna. No i proszę, kilka kosmetycznych detali i trochę żółtego na górze. Gotowe! Spójrzcie, jak uroczo wyszło. Myślę, że spodoba jej się nowa lalka. Przyznaję, że jestem z siebie dumna. Położę lalkę przy niej na poduszce. Słodkich snów! Drugie podejście. Wilk chce lody wiśniowe?